Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Was, kochani, w kolejnym reading vlogu na tym kanale. Natomiast w bardzo wyjątkowym, ponieważ dzisiaj mamy 2 lutego i wczoraj zaczęliśmy wyzwanie czytelnicze. Mogę Wam powiedzieć, że co niedzielę będzie pojawiał się w lutym właśnie reading vlog, czyli pojawią się w sumie łącznie 4 vlogi i będę chciała nagrywać dla Was codziennie taki chociaż krótki update, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Strasznie się cieszę, że bierzecie udział, bo oznaczyło mnie ponad 300 osób, słuchajcie. A jak powiedziałam na Instastory właśnie dzisiaj, że tyle osób mnie oznaczyło, to napisało do mnie kolejnych kilkanaście osób, że oni też biorą w udział, ale po prostu mnie nie oznaczają, nie? Więc w ogóle no hit, strasznie się jaram, że tak dużo osób wzięło udział, co jeszcze bardziej po prostu mnie napędza. Słuchajcie, wczoraj przeczytałam dosyć dużo, wysłuchałam i przeczytałam. Wczoraj, jeżeli chodzi o to w ogóle, co będę czytała na tym reading vlogu, chciałabym przeczytać Stephena Kinga, Billy Summers. Aktualnie jestem na stronie 204. Wczoraj udało mi się przeczytać do 240 strony, więc i wczoraj też zaczęłam tę książkę. Także ja też ją, wiecie, słucham w audiobooku, bo oczywiście w tym wyzwaniu liczą się i audiobooki, i e-booki, i po prostu normalnie czytana książka. Wszystko to się wlicza, żeby też nie było tak, że no przesłucham audiobooka i to się nie liczy. Absolutnie nie. Słuchajcie, chodzi tutaj o zapoznawanie się z literaturą, bo słuchanie audiobooków dla mnie jest takie samo jak czytanie, bo tutaj chodzi o przyswajanie po prostu historii. I właśnie zaczęłam to. Wczoraj też skończyłam trzeci tom Czerwonego Lotosu, czyli to była Bitwa Nieśmiertelnych i tam przeczytałam sporo, bo prawie 300, 200 coś tam stron. O, zmywarka mi się zrobiła. I tutaj 140, także przeczytałam, ja dokładnie Wam tutaj będę stawiała licznik, ile, natomiast u mnie minimum to jest 100 stron. No i dzisiaj, tak jak możecie usłyszeć już, przeczytałam ponad 60. Będę dalej cisnęła. Jest godzina 22:15 i ja właśnie planuję sobie czytać. I jeszcze dwoma książkami, które chciałabym zacząć w tym tygodniu, w sensie tutaj kontynuować, jest to Demian Hessego. Tutaj jestem, słuchajcie, na stronie 38, więc będę po prostu chciała dalej czytać. I zacznę Flotę Awangardę. Jest to pierwszy tom i właśnie, który dostałam od wydawnictwa Fabryka Słów i będę właśnie chciała zacząć czytać i zapoznać się z historią, ponieważ 11 lutego wychodzi drugi tom, który też mam, ale o drugim tomie pogadamy sobie w następnym reading vlogu. Teraz chciałabym po prostu troszeczkę nadrobić ten tom pierwszy. Także te trzy książki planuję właśnie przeczytać. No i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Ja trzymam za Was kciuki. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, czy jak na razie udaje Wam się wypełniać te wyzwanie. No i jakie książki aktualnie czytacie, jakie udało Wam się już przeczytać. Jestem strasznie tego ciekawa. Piszcie koniecznie w komentarzach, udzielajcie się. A co? A ja biorę się za czytanie i teraz chyba pójdę się umyję i zacznę sobie Flotę czytać. A później może w audiobooku posłucham sobie Stephena Kinga. Zobaczymy, zobaczymy. No, także ja teraz idę się myć i będę brała się za Flotę. Ja już jestem w samochodzie, słuchajcie, jadę. Wczoraj nie robiłam Wam update'u, bo po prostu najzwyczajniej w świecie zapomniałam, ale udało mi się przeczytać 100 stron. Teraz jadę, słuchajcie, do Łodzi. Będziemy nagrywać kolejny odcinek Tymbarka. Jadę samochodem, więc teraz będę jechała około 1,5 godziny i będzie mi leciał audiobook właśnie Stephena Kinga Billy Summers. Jeżeli chodzi o tę książkę, to powiem Wam, że to jest właśnie Stephen King, którego ja lubię. Tak samo dlatego uwielbiam trylogię Stephena Kinga Znalezione, Niekradzione, nie, Pan Mercedes, bo właśnie tam jest taka... Ja lubię Stephena Kinga taką odsłonę kryminalną i to jest właśnie to. Nie za bardzo przepadam za Stephenem Kingiem, gdzie wplata jakąś fantastykę lub realizm magiczny. Natomiast w Billy Summers tego nie ma, tam jest po prostu wynajęty morderca, ale może o całej książce opowiem Wam już, jak wrócę na spokojnie. A teraz właśnie będę jechała do Łodzi. Przy manufakturze będziemy nagrywać odcinek walentynkowy. Także no, trzymajcie kciuki, ja mam nadzieję, że dzień spędzę fajnie, natomiast jest jeszcze nie ma 6, a ja już wyjeżdżam, więc <laughs> jestem trochę nieżywa, ale spokojnie, dziczek wzięty jest na drogę. Zaraz będzie otwarty, żeby być po prostu pełen fokus.
Siema, witam Was w update'cie. Jest niedziela, słuchajcie. Niedziela jest 15:30, już ja dopiero w sumie wstałam z łóżka i się ubrałam. Tylko się ubrałam, nie ogarnęłam się nawet. Dopiero później będę się myć. Ale ogólnie jestem w domu rodzinnym, tak jak widzicie. Piątek, jeżeli chodzi o wyzwanie, niestety niezaliczony, bo byłam w Łodzi na planie Tymbarku. W ogóle w piątek będzie o 16 na kanale Studia Tymbark nowy odcinek, więc w sumie zaglądajcie. Jestem ciekawa, co tam, jak ten odcinek Wam się spodoba. Ja sama jestem mega ciekawa, jak to będzie. <clears throat> Później wczoraj spałam, bo wróciłam z Łodzi około 23. Styrana niemiłosiernie. Spałam później w sobotę do godziny 12. Tak, ja śpię dużo ogólnie, ja uwielbiam spać i dla mnie sen to jest po prostu taka regeneracja. I w sobotę, słuchajcie, wczoraj spałam do tej 12, później musiałam iść do galerii, coś tam ogarnąć i wróciłam do domu rodzinnego, a później pomagałam mojemu bratu przy organizacji pewnej imprezki. No i do 3 w nocy balowaliśmy. I jest, tak jak mówię, <laughs> niedziela, godzina 15:30. Ja spałam do godziny prawie 13, 12:20 chyba jakoś się obudziłam. Do tej pory leżałam w łóżku. <laughs> Więc słuchajcie, ale to są takie powody, na których po prostu no ja sobie to usprawiedliwiam te 2 dni. Po pierwsze piątek, no to nagrywki Tymbark, wiadomo, rozwój, tiri, tiri. No a w sobotę trzeba było uczcić po prostu przyjście na świat pięknej naszej, kochaniutkiej, ślicznej, najwspanialszej, tylko malutka jest taka śliczna, Nadusi. No. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o update, może no w sumie to jest ważniejsze.
Cały czas Billy Summers i tu jestem na stronie 285. Jeżeli chodzi o tę książkę, to ta książka, może jeszcze chyba nie wiem, czy mówiłam Wam, o czym ona opowiada. Jeżeli nie, to teraz to zrobię. Ogólnie jest sobie pewien typek, który jest płatnym mordercą. I on wychodzi z więzienia i pewna grupa postanawia go wynająć do tego, aby po prostu zabił kogoś. Przez to on dostaje bardzo dużo pieniędzy, jest wysłany do innego miasta, gdzie ma dom, gdzie ma się po prostu w tym mieście zaklimatyzować z sąsiadami i tak dalej. Natomiast on wie, że tamta grupa chce go wyrolować. Jest na podsłuchach, ma śledzony komputer i on udaje troszeczkę przed nimi głupa, że on o tym nie wie, natomiast on na swoim sprzęcie ma dodatkowe rzeczy. A ogólnie chodzi o to, że on do tego miasta jedzie jako pisarz. Ma wydać książkę i ma właśnie w tym komputerze, który dostał od tej grupy, pisać książkę. Natomiast on doskonale wie o tym, że to wszystko jest podsłuchiwane, monitorowane itd., itd. Jestem na momencie, gdzie on dokonuje tej zbrodni, no i ucieka. Ucieka przed tą grupą, bo on się domyślał, że ta grupa chce go później po prostu zabić. No i zobaczymy, co będzie dalej. To jest właśnie taki, wiecie co, thriller, kryminał. Mi się on bardzo podoba, bo ja bardzo lubię książki Stephena Kinga właśnie pisane takim stylem, czyli na przykład książki, w której pojawia się pewien element fantastyki albo pewien element realizmu magicznego, jakoś nie za bardzo do mnie przemawiał Stephena Kinga. Oczywiście to mi się podoba, ale nie mam takiego wciągnięcia. Natomiast w tym, tak samo jak i słuchajcie, w trylogii, tak samo jak w trylogii Pan Mercedes, w ogóle bardzo Wam polecam, bo jest naprawdę świetna, to właśnie lubię. Więc jeżeli nie czytaliście Pana Mercedesa, to bardzo polecam, bardzo wciągająca trylogia. Natomiast no tutaj Billy Summers, jak na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bardzo mi się przyjemnie to czyta i właśnie ten styl kingowski w kryminałach, które on tworzy, w kryminałach, thrillerach, jest dla mnie o wiele lepszy niż właśnie te elementy fantastyczne. Dalej słucham w audiobooku też trzeciej części Harry'ego Pottera i tam też jestem na 150 stronie albo 160, jakoś tak, na 8 rozdziale. To nie wiem, która to jest strona, bo też słucham właśnie tego w audiobooku. No i tylko podczytuję dosłownie, bo tak jak mówię, nie miałam za bardzo czasu, żeby tak usiąść i czytać, ale mamy tutaj Flotę, Awangardę i na pewno będę ją kontynuowała w następnym reading vlogu. Dzisiaj, tak jak mówię, teraz idę na chwilę do taty, bo tata sobie naprawia ciągnik i nam chce się pochwalić, jak go sobie naprawił, więc idę <laughs> zobaczyć.
<clears throat> Później wrócę i po prostu będę sobie czytała. Dzisiaj absolutnie nie robię nic. Nawet dzisiaj, słuchajcie, do Warszawy nie wracam, tylko zostaję. Jutro sobie będę pracowała tutaj z domu. I tak, słuchajcie, i tak się to prezentuje, więc ja dzisiaj absolutnie, absolutnie nie robię nic. Wrócę, wykąpię się i będę po prostu cały dzień czytała, leżała, może sobie coś obejrzę, po prostu będę chillowała, bo no potrzebuję tego bardzo. Dobra, strasznie długi ten update, ja uciekam i widzimy się już później.